Dzień dobry Państwu. Chór Moderato Zielonogórskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku wita Zielonogórzan, pozdrawia Zieloną Górę, dyrygował i koncertował Jakub Gościniak. Artystyczna podróż seniora po Zielonej Górze stała się faktem. Muzyczna, fotograficzna, malarska. Od kwietnia Państwo, nasi artyści, fotograficy, malarze, śpiewający w chórze wędrowali po Zielonej Górze, dawali koncerty, myślę o chórze.
Malowali, fotografowali, odkrywali stare i najnowsze miejsca w naszym kochanym mieście. Serdecznie witam wszystkich Państwa. Jest z nami osoba, która trzyma to w garści od wielu, wielu miesięcy, pan przewodniczący Komitetu Organizacyjnego, profesor Czesław Osękowski. Bardzo proszę, profesorze. Zapraszam. Zapraszam. Przewodniczący Komitetu Organizacyjnego Obchodów osiemset osiemdziesięciolecia i siedemsetlecia Zielonej Góry. Rzeczywiście ma to wszystko w garści z panem prezydentem Januszem Kubickim. Panie profesorze, proszę o parę słów, co nas czeka, co za nami, a co przed nami.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, bardzo się cieszę, dziękuję za zaproszenie. Pańska obec-, obecność wśród Państwa jest dla mnie zaszczytem i honorowym, wręcz powiedziałbym, obowiązkiem. Wśród zgromadzonych jest wielu moich kolegów, znajomych i przyjaciół. No cóż, osiemsetlecie powstania Zielonej Góry jest bardzo istotne. Ja myślę, że dla naszego pokolenia bardzo istotna jest ta część, która jest po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, ta część współczesna, bowiem jest to ta część, na którą składa się życiorys każdego z nas. I prezydent Janusz Kubicki przywiązuje bardzo dużą uwagę do obchodów osiemsetlecia Zielonej Góry, a zwłaszcza do tej części, która jest po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, a więc no, tej polskiej, kiedy no, tutaj Państwo przybywaliście przecież z różnych części przedwojennej Polski. Chcę powiedzieć, że obchody naprawdę są, nie chcę powiedzieć, że z rozmachem, ale są przygotowywane z dużym zastanowieniem, z dużym refleksem, uwzględniające właśnie to, co dzieje się aktualnie w Polsce i w Europie. Zapewniam, że po tych obchodach, które zostaną zakończone za rok, na pewno jakieś znaki obecności Polaków po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku tutaj będą w postaci zieleni, w postaci jakichś parków, w postaci stałych instalacji, bo takie znaki chcemy no, pozostawić, szanując oczywiście dorobek poprzednich pokoleń, które no, żyły i funkcjonowały przez wieki w Zielonej Górze. Także chylę czoło, sam też zaliczam się do seniorów. Bardzo się cieszę, że pani Zofia Banaszak troszczyła się, chodziła. Udało się wydać ten piękny album, którego jeszcze nie widziałem. Wszystkie dzieła, które znalazły się w tym albumie, zostaną, krótko mówiąc, dla potomnych. Dziękuję bardzo.
Profesorze, jako pierwszy pan otrzymuje ten album do rąk własnych, a jest tam piękna opowieść o tym, o czym wspomniał pan profesor Czesław Osękowski, z fotografią też przepiękną rektora. Bardzo proszę.
O, Zosiu, dziękuję bardzo, Zosiu.
Bardzo proszę.
Dziękuję Ci bardzo.
Drodzy Państwo, artystycznie wędrować po Zielonej Górze i nie być profesjonalnym artystą, fotografem, choć niektórzy już się stają, nasi studenci uniwersytetu mają prawie już to za sobą, to nie jest sprawa łatwa. Pan profesor powiedział też o tym, że pewnych pomników oczywiście przeności, przenośni burzyć nie należy, ale też znajdziecie Państwo fotografie i malarstwo w salonach wcześniej obejrzanych biblioteki, także w naszych salonach na niskim parterze Zielonogórskiego Uniwersytetu, gdzie współgra ta wystawa malarska i fotograficzna z tym, co tutaj się dzieje. I ja dziękuję za wszystkie zdjęcia wspomnieniowe, te, które kiedyś rzeczywiście były, jeden z klubów to zrobił, fotograficznych. I tak jak czuliście tę Zieloną Górę, zaglądając w uliczki, które kochacie, w miejsca, które widzicie, rzeczywiście dziełem takim wieńczącym to zdarzenie jest artystyczna podróż seniora po Zielonej Górze. Ja poproszę panią Ewę Mielcarek, która nie tylko ze mną, ale z wieloma pracownikami Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej od kwietnia sobie tak pracowałyśmy przez miesiące letnie i nic by się nie wydarzyło i nie stało, gdyby nie dyrektor, dyrekcja i pracownicy tejże książnicy. Proszę Pani Ewo.
Witam wszystkich serdecznie. Jestem naprawdę zaszczycona, mogąc Państwa poznać osobiście, bo przez ostatnie miesiące obcowałam tylko ze sztuką, którą Państwo tworzyliście. A jestem pod naprawdę ogromnym wrażeniem tego, co Państwo potraficie, co stworzyliście w tych trzech dziedzinach, bo jak wszyscy tutaj pewnie wiemy, ja powiem dosłownie parę tylko słów na temat projektu Artystyczna podróż seniora po Zielonej Górze, te trzy bloki tematyczne, które no, skupiły artystów tworzących i malarstwo, malarstwo, które było głównie chyba w plenerze realizowane. Mamy tutaj przepiękny efekt tych prac. Fotografowie, którzy Ruszyli w miasto i no, zrobili ogromną robotę w postaci wspaniałej dokumentacji miasta. Ulic, które znamy na co dzień, nimi spacerujemy, ale też takich miejsc, które do tej pory może nie były znane. To też wydaje mi się, że jedna z pierwszych takich prób udokumentowania miasta po tym nowym podziale administracyjnym, bo ruszyli Państwo do dzielnic, które wcześniej były odrębne, prawda? A teraz mamy je już właśnie w tym albumie. Chciałam Państwu bardzo podziękować za wielki kunszt artystyczny, pogratulować wspaniałych, wspaniałych tych przewodników, którzy pomagają Państwu ogarnąć warsztat i malarski, i fotograficzny, jak również no, mieliśmy okazję słyszeć, no, Państwo znają, ja też mam okazję poznać pana Jakuba Gościniaka, który zajmuje się wspaniałymi chórzystami. Jestem naprawdę pod wrażeniem, jak doskonale Państwo radzą sobie i w tej dziedzinie. Cóż, dzisiaj udało nam się, udało nam się w ten tak ważny, uroczysty dzień wydać ten album, który, no mam nadzieję, że się również Państwu spodoba. Album, który jest opatrzony no, komentarzami różnych osób, które no, w wielkim stopniu przyczyniły się do powstania, do, do powstania tej, tego wydawnictwa. Obecna tutaj oczywiście pani prezes Zofia Banaszak, pan profesor, który również przepiękne słowo zamieścił, jakby tłumacząc całą ideę. Dużo się dowiedziałam, panie profesorze, naprawdę jestem też pod wrażeniem. Również dyrektor tego siedziby naszej dzisiejszej, Andrzej Buk, napisał ciekawy, ciekawy wstęp, jak również parę osób z, z państwa grona też dostarczyło bardzo ciekawe teksty. Jeszcze raz dziękuję, gratuluję wysokiego poziomu artystycznego, a przede wszystkim chciałabym powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co Państwo robią w Uniwersytecie Trzeciego Wieku, jak bardzo jest, są Państwo aktywni, jak, jak wspaniale upływa Wasze życie. Myślę, że nie jeden młody mógłby Państwu pozazdrościć. Dziękuję pięknie, dziękuję Zofio za współpracę wspaniałą. Dziękuję.
Kuratorem wystawy w salonach biblioteki jest przyjaciel Zielonogórskiego, przyjaciółka Zielonogórskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, Dorota Kaczmarek. Dorotko, poproszę Cię. Kuratorem wystawy w salonach o piętro niżej naszych prac fotograficznych i malarskich jest, drodzy Państwo, Cezary Bednarczyk, magister sztuki, malarz. Poproszę, Cezary. O parę słów waszych zmagań poproszę, z tym co twórcze, bo to wszystko, żeby mogło tutaj być piętro niżej, to nie jest na pstryknięcie, tylko to są godziny pracy wielu osób. Proszę, Dorotko.
Proszę Państwa, przede wszystkim chciałam bardzo podziękować Państwu, Pani Prezes, za możliwość dołączenia do tej niezwykłej artystycznej podróży po Zielonej Górze. Była również dla mnie bardzo inspirująca i twórcza, podobnie jak dla Państwa. I efekty Państwa wyobraźni, kreatywności, pasji możemy podziwiać w trzech przestrzeniach naszej biblioteki. Również, jak powiedziała Pani Prezes, w salach wystawowych Zielonogórskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. sto osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt, przepraszam, prac fotograficznych i osiemdziesiąt osiem prac malarskich to właśnie Państwa efekty, efekty, tak jak mówiłam, tego twórczego działania, a także myślę, że takiego bardzo dużego zaangażowania, kreatywności, pasji przy realizacji tego projektu. Proszę Państwa, wczoraj montowaliśmy, kiedy montowaliśmy tę wystawę, podchodzili do nas nasi czytelnicy, użytkownicy z zainteresowaniem, z ciekawością i po chwili mówili, jaka piękna jest nasza Zielona Góra. I myślę, że właśnie Państwa praca, Państwa prace, które prezentujemy i w holu, i w łączniku, i w galerii, no, świadczą o tym bogactwie naszego miasta, które możemy dostrzec zarówno w architekturze, jak i w krajobrazie. I oczywiście za to serdecznie Państwu dziękujemy i gratulujemy.
<clears throat> Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja tylko dwa słowa. Powtórzę po raz kolejny. Artystyczna podróż seniora. Ona cały czas trwa. Zrobiliśmy sobie tylko mały przystaneczek na to, żeby pochwalić się, jak widzimy Zieloną Górę. W sali słonecznej nie ma próżni. Tam cały czas działamy. Efekty tej pracy, wyzwań i problemów, na które natrafili słuchacze, mogą Państwo tutaj podziwiać i chyba więcej komentarza już nie trzeba. Wiele pięknych słów padło już dzisiaj. Ja zapraszam, bo może mówię jako ostatni, więc zapraszam do przyjemnego odbioru tych prac, bo poziom jest naprawdę wysoki. Postaraliście się.
Wszystkie te osoby są utrwalone w naszym katalogu. Profesor cały czas patrzy i mówi: piękne, piękne, piękne. Dziękuję Państwu za to piękno. Chcę podziękować dalszym osobom z Biblioteki Wojewódzkiej Norwida, kierownikowi administracyjnemu Bogdanowi Adamczewskiemu, bez którego tutaj nic się nie dzieje. On dzisiaj Hej Winogranie nawet nam śpiewał. Dziękuję, Bogdanie. Chcę podziękować pani Justynie Hak, która bezcennie pomagała mi. Chcę podziękować Bartoszowi Czerniawskiemu za pomoc w sfotografowaniu wszystkich prac malarskich. Czy jest Bartek? Chcę podziękować plastyczkom Grażynie Gajni i Katarzynie Szymańskiej, pracownikom biblioteki, bez których tutaj te wszystkie napisy, plakaty i cuda świata malarskie przekazane do mediów tak, żeby się nie zdarzyły. Wiem, że nie mogły być, bo pracują gdzieś poza. Chcę podziękować Leopoldowi Kolbiarzowi. Poprosimy. To jest malarz, drodzy Państwo, prowadzący właściwie od początków, od dziejów istnienia Zielonogórskiego U T W, warsztaty plastyczne Kontrapost. Bardzo Cię proszę. Pięknie też napisał w katalogu słów parę. Przepuśćcie, tak, tak, bardzo proszę, w podarunku. Podarunku oczywiście katalog, niech on cieszy Ciebie, że potrafisz twórczo prowadzić wspaniałą grupę plastyczną ludzi. Chcę, drodzy Państwo, poprosić teraz, Jakub Gościniak już dostał katalog. <laughs> Paweł Jantaruk jest obecny? Jest Paweł? Pawełku, dziękuję to, że uczysz nas wchodzenia w piękno, piękno fotografii tego świata artystycznego. Być może kiedyś staniemy się artystami godnymi Twojej uwagi. Bardzo proszę katalog. Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, nie będę wszystkim słuchaczom dziękować, bo przecież koncert i za chwilę to, co na tym stole się zdarzy po koncercie. Stasiu Matuszewski prowadzi klub fotograficzny Foto X. Bardzo proszę, Stasiu.
A kierownikami, kierowniczkami tego klubu jest Irenka Anioł i Ola Dietrich. Bardzo proszę. Za mamę jaką? Olę można za mamę. Za mamę, bo nie wiem jaką mamę. <laughs> Za Olę można odebrać. A Irenka Anioł. Ewa Kwaśniewicz, Roman Grobarski, kierownicy klubu fotograficznego Fotooko. Proszę o odbiór. Dziękuję bardzo. Wojta Polarczyka nie ma, jest nad morzem, więc nie odbierze. Helenka Lewiecka, kierownik klubu plastycznego Kontrapost. Bardzo proszę. To jest kierowniczka, nie nauczycielka. Ona jest artystką. Mirka Sokołowska, Halina Bogdanowicz, kierowniczki klubu plastycznego Pastele. Bardzo proszę. Idzie Irena Anioł. Idzie Irena. Ona musiała się tak jeszcze Nie mogę. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Mirka Sokołowska i Halina Bogdanowicz. No to będzie, będzie. Proszę. Kierowniczki klubu Zespołu Plastycznego Pastele. Dziękuję Ci. Teresa Pasieczna, kierownik klubu plastycznego Alla Prima. Teresa. A jak kochają ją widać, proszę bardzo. Zygmunt Jankowski, kierownik zespołu plastycznego Termopile. Bardzo proszę. Brawo dla Zygmunta. On wszystkie gwoździki, on wszystkie gwoździki, drodzy Państwo, widział wasze prace, kiedy zawisły tam u nas piętro niżej. Jola Lorenz, kierownik chóru Moderato. Tereska Probak, kierowniczka klubu Moderato. Bogumiła Chyla-Dąbek, autorka jednego z tekstów w katalogu i nie tylko. Proszę bardzo. Najmilsze są zaskoczenia. Małgosia Turzańska, autorka jednego z tekstów w katalogu. Małgosiu, proszę. Krysia Turzańska, Krystyna Filmanowicz, Małgosia Turzańska.
Do, do tego grona zaliczam.
Jak studenci U T W, jak się cieszą.
Dziękuję.
Krystyna Filmanowicz, autorka wielu zdjęć do po-, robionych w grupach i zespołach, żeby w katalogu było. Proszę bardzo. Krysia Filmanowicz. Dostała Krysia. Kaziu Błaszyński, autor zdjęć w katalogu i dzisiaj relacjonuje nasze zdarzenie.
Drodzy Państwo, resztę katalogów dostaniecie wszyscy, cały chór, wszyscy uczestnicy tego pięknego projektu, ale nie w tej chwili. Ja proszę panią dyrektor Żanetę Gierach. Pan dyrektor Buk troszeczkę nie mógł być, mówię troszeczkę, ale już jutro, pojutrze będzie mógł na pewno bywać wszędzie. Proszę o otwarcie, wspólnie otworzymy tę wspaniałą wystawę, która niech cieszy oko Zieloną Górą przez najbliższe tygodnie. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, już tyle pięknych słów zostało powiedzianych, bo mówiliśmy tutaj o osiemsetleciu powstania miasta Zielona, Zielona Góra, siedemset lat zdobycia praw miejskich, o pięknym katalogu. Tutaj pani Ewa Mielczarek wspominała, podpisuje się pod te piękne słowa. Pani Dorota mówiła o wystawie, która jest do oglądania od dzisiaj do drugiego listopada. A ja chciałam tylko Państwu podziękować za tą współpracę, która trwa już od dłuższego czasu. I proszę Państwa, powiem słowa, które mówię często w kuluarach do pani, do pani Zosi, do pani wiceprezes Eli, że jestem pełna podziwu nie tylko wielkiej energii, która z Państwa emanuje, wielkiego zaangażowania, ale również tego, że na Państwu zawsze można polegać. Nie wiem, czy to jest kwestia innego pokolenia, ale wszystko, co Państwo robicie, robicie z tak wielkim zaangażowaniem i robicie tak perfekcyjnie, że bardzo Pani Prezes za tą, za tę współpracę dziękujemy. Wy się Państwo nie boicie, o cokolwiek prosimy, są to nowe wyzwania również dla nas, a dla Państwa to jest, to jest normalne. Także gratuluję Państwu i tej energii, i tej odwagi, i tego zaangażowania. Cieszy mnie to, że ta wystawa nie jest naszym pierwszym i nie będzie naszym ostatnim projektem. Dziękujemy serdecznie.
Drodzy Państwo, na końcu powiemy razem. Wystawę artystyczną i malarsko-fotograficzną uważamy za otwartą. Drodzy Państwo, zapraszam na koncert. Jest